4, 3, 2, 1, go. 120. Szczyt 20 podbija. 4 prawy, krótszy pal 80. Hamuj za szczytem 20, 6 prawy 20, 3 lewy. Przechodzi 2 prawy pal, możesz. 90 łukiem. 6 prawy syfek 40 ślisko. Szczyt i 6 lewy średni. Od płotu hamuj 20, 4 lewy otwiera zahacz syf. 70 prostuj zahacz. 3 plus prawy dłuższy pal 40. Schamuj piano 6 lewy zahacz.
Czekaj.
Do 3 prawy syf. Przechodzi 3 lewy pal. Łukiem 60. 5 lewy podwójny. Pal, koniec, hamuj, hamuj, 40 wygrodzenie od prawej syf. Minus 0 lewy. Oj, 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 udało się. 80, dobrze. Szczyt i 4 prawy krótszy pal nie wypuść. 90. Ustaw hamowanie od dwóch drzew między znaki 5 lewy w 0 lewy. Ząbek prawy nawrót. Do 2 lewy pal. O, leży. 30, 4 plus prawy 20. Dip 6 prawy pal od barierki 4 plus prawy in, schamuj 30, wygrodzenie od prawej. Możesz syf. 120. 7 lewy do później 6 prawy średni nie tul 60. 7 lewy długi in schamuj, przechodzi schamuj dip zacisk 5 prawy po 44 prawy przy murze. 4 prawy po 40 przy murze 30. 5 plus lewy do 5 prawy przytnij sam. 6 lewy przez szczyt schamuj 30 wilgoć. Lewy 4 pal samp, środkiem 5 plus prawy nie tnij. 50. 5 prawy krótki samp, nie tnij, schamuj 6 lewy. Do 4 prawy, do 4 minus dłuższy podbija. 6 prawy podwójny. 200 podbija. Hamuj od 7 prawy, szykana od lewej.
Tam był olej.
Szykana od lewej. Oj, oj. Dobrze. 100. Drugi szczyt 30. 5 plus lewy syf 40. 6 lewy długi niesie, może syf. Przechodzi 6 prawy średni podbija koniec. Hamuj szykana od lewej.
O, dobiło.
Za wcześnie zacząłem hamować.
Dobrze. 250 łukiem.
Myślałem, że miałem kapcia, a tam na tym oleju odjechaliśmy.
A jednak. Schamuj od drugiego V, zacisk 5 prawy w 4 prawy, samp, 6 minus lewy mostek 50. Schamuj 5 lewy po 30, 4 minus lewy nie tnij. Przechodzi 5 prawy śmiało, średni 130. 6 plus lewy 130.
Syf, tutaj pisać.
106 plus lewy 150 prostuj. Od białego hamuj, hamuj tarka 100, 0 lewy. O, przestało padać. 0 lewy. 80. Szczyt lewą śmiało 100 siodło. Schamuj od bramy 4 prawy pal do 5 lewy pal 40. Schamuj dip 3 plus lewy pal 50 z 3 czwarte. 3 plus prawy krótki otwiera pal. Szczycik 60.
Syf.
Szczycik. 7 lewy do schamuj 5 prawy krótszy pal. Do schamuj 5 lewy średni syf. Przechodzi 4 plus lewy, 4 plus prawy. Odciąża pal. Przechodzi 4 lewy siodło, ślisko pal. Długi. Hamuj od wierzchołka 3 lewy prawy. Myk. Syf. 50 później. Minus 4 prawy średni do 4 lewy zahacz syf. 60. 6 prawy krótki podbija. 80. 6 minus prawy krótki 40. 6 lewy 30. Schamuj 5 plus prawy hamuj 20. Ustaw zacisk 5 lewy przez szczyt po 20. W 2 lewy zahacz. Pięknie. 280. Pięknie. Hamuj garbem. Dip od drzewka 4, 5, 4, 4 prawy cień. 300. Szczycik. Trzeci słup hamuj szczyt 20. Hamuj 5 lewy dłuższy pal. 60. Schamuj szczyt i 4 plus lewy na pal niesie. Po 30 w 5 lewy otwiera pal śladem. 200 łukiem. 6 prawy krótszy za drzewo pal. Schamuj 20. Lewy po 30 w 5 lewy syfek. Do sam 6 prawy zahacz. Do 6 plus prawy lewy zahacz 40.
Syfek.
Partia syf. Szczyt hamuj 30 syf. 5 prawy krótki pal. Do hamuj lewy pal. A, to jest 2 plus mokro most syf i 3 plus nie tnij. 100. Przetnij 100. Szczyt 60. Od placyku 5 lewy długi, długi zahacz drzewka 130.
7 prawy zahacz 100. Hamuj przed słupem, 4 lewy palcyfek. 100. 6 lewy lotna. Ogień, ogień, ogień. Ogień, ogień, 80, szczyt.